Szkoła podstawowa w Duchnicach funkcjonuje od dwa tysiące szesnastego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku została rozbudowana. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dwudziestego maja, szkole zostało nadane imię Wandy Rutkiewicz. Od tego momentu nawiązaliśmy współpracę z klubem Polskie Himalaiści, którzy, y, w-, zaprosili nas do współpracy. Wanda Rutkiewicz była osobą temperamentną, dążącą do osiągnięcia sukcesu. Mam nadzieję, że jako patronka zainspiruje uczniom naszej szkoły.
Kanczendzonga jest trzecią pod względem wysokości górą Ziemi. To najbardziej wysunięty na wschód ośmiotysięcznik w Himalajach. Nazwa składa się z czterech słów tybetańskich. Kang – śnieg, Cien – wielki, Dzod – skarbnica, Nga – pięć. W tłumaczeniu na język polski to pięć skarbnic Wielkiego Śniegu lub krócej pięć skarbów śniegu. Odnosząc się do jej pięciu szczytów, wszystkie powyżej ośmiu tysięcy metrów. Bardzo wyczerpujący trekking prowadzi przez najbardziej spektakularne tereny w Nepalu. Ze względu na jego odizolowanie, znikoma liczba osób decyduje się na ten wybór. Stąd też wielkie uznanie za podjęcie takiego wyzwania przez panią Magdalenę Płochocką, nauczycielkę szkoły podstawowej imienia Wandy Rutkiewicz w Duchnicach.
Sejmową uchwałą rok dwa tysiące dwudziesty drugi został ogłoszony rokiem Wandy Rutkiewicz, jednej z najwybitniejszych himalaistek w historii światowego alpinizmu i himalaizmu. Uchwała uchwałą, papier wszystko przyjmie, ale Klub Sportowy Polskie Himalaje już w maju przygotował bardzo bogaty program obchodów w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. A czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, więc zaczęliśmy od najważniejszych na, dla nas milusińskich, czyli dla dzieci, i ruszyliśmy do szkół podstawowych w pierwszej, e, rzędzie do szkół noszących imię Wandy Rutkiewicz. I jesteśmy w tej pierwszej szkole w Duchnicach koło Żarowa Mazowieckiego, a to też wyjątkowa, e, szkoła, dlatego że zupełny przypadek sprawił, iż tu się znalazła nauczycielka, która jedzie budować czorten Wandy Rutkiewicz pod Kanczendzongą, pod górą, na której to zginęła trzynastego maja Wanda Rutkiewicz. Jak to się stało, że Pani Magda pojedzie tam?
No, Januszu, jak pamiętasz dobrze, jak do nas trafiłeś, ja miałam wtedy lekcję, nie zapomnę tego, bo to rzeczywiście taka dosyć dziwna sytuacja. Zadzwoniła do mnie pani dyrektor, mówi: schodź natychmiast do gabinetu, bo mamy tutaj taką bardzo ważną propozycję. No i tak się stało, że dzięki waszej inicjatywie my możemy wziąć w niej udział. Ja osobiście mogę wziąć udział w tej wyprawie, która no, będzie rzeczywiście historyczna.
Tak, proszę Państwa, historyczna dlatego, że oprócz tego, że w programie jest zlot szkół już nie tylko Wandy Rutkiewicz, ale w ogóle szkół podstawowych, może bardziej też chcielibyśmy noszących imię na przykład e, polskich Himalaistów, a jest taka szkoła w Tychach, czy e, szkoł, e, szkoły imienia Jurka Kuczki, to jednak e, no, tym pierwszym wydarzeniem będzie w długi weekend majowy zlot szkół w hołdzie Wandzie Rutkiewicz. Ale tu to w kraju. Natomiast zauważyliśmy w dwa tysiące trzynastym roku, że pod górą Kanchenjungą nie ma nawet tablicy, nawet kamyczka z zaznaczeniem, że tu na tej górze gdzieś tam sobie leży najwybitniejsza himalajska w historii. No i zostawiliśmy tak jedno, dwa miejsca dla szkół noszących imię właśnie Wandy Rutkiewicz. No i tak się stało, ale tam jest, to jest bardzo ciężki trekking. Powiedz Magda, czy ty trochę jednak chodziłaś, czy tak z marszu usłyszałaś, nie, no to ja również jadę budować ten czorten.
A nie, no oczywiście nie. Pani dyrektor dobrze zna moje preferencje spędzania wakacji i wszelkich zimowych i letnich, dlatego też zaproponowała moją osobę. Nie, no ja miałam w swojej karierze wysokogórskiej, mam trzy szczyty, czterytysięczniki, dwa w Alpach, jeden w Górach Atlas w, w Afryce. No i oczywiście nasze polskie Tatry, tak? Tutaj one są schodzone przeze mnie wzdłuż i wszerz, <laughs> i w zimę, i w lato, więc mam nadzieję, że podołam wyzwaniu.
Proszę Państwa, no rzeczywiście tak jak powiedzieliśmy, Duchnice przejdą do historii polskiego alpinizmu i himalaizmu, można powiedzieć, na dwóch płaszczyznach, bo jedna to, że pojedzie trzydzieści pięć, a może i więcej uczniów tej szkoły na zlot, na długi weekend majowy w Zakopanem, gdzie też będziemy spotykać się z osobami już wiekowymi, które miały kontakt z Wandą Rutkiewicz. Będziemy też edukować, ale też dzieci z Tatr, tam ze szlaków, gdzie Wanda Rutkiewicz przemierzała jako młoda e, pasjonatka już e, gór, zabiorą symbolicznie kamienie, przywiozą tu do e, szkoły, e, reszta dzieci przyniesie i tu właśnie usypiemy taki pomnik, taki obelisk, po nepalsku jest tu Czorten, a za nami są właśnie flagi modlitewne, które zostaną przekazane, tak jak w Nepalu to jest, na wszystkich miejscach, które upamiętniają ludzi, którzy na zawsze zostali w górach. A dodajmy, że oprócz Wandy Rutkiewicz to mamy jeszcze trzydziestu dwóch Polaków, których ciała leżą na wszystkich czternastu ośmiotysięcznikach. I tak jakby idąc dla Wandy, ale też chcemy pamiętać o innych.